Stasiu, znamy się wiele lat. Twoje przewodniki, szczególnie ten o Dolnym Śląsku, to książka, która leży na naszej półce, ale uwaga, regularnie po nią sięgamy. Dlaczego? No bo wspólnie z moją żoną, z dzieckiem, naszą córeczką Julią, kochamy tą turystykę rodzinną. Jak z twojej perspektywy oceniasz, szczególnie po twoim doktoracie, jak wygląda, jak się zmieniło w ogóle w, tak wiele w tej turystyce społecznej, rodzinnej?
No muszę powiedzieć, że w turystyce w ogóle dostępnej zmieniło się bardzo dużo. Dobre przykłady przychodziły do nas oczywiście z Europy Zachodniej, gdzie o człowieka mówi się o nim inny, a tak naprawdę mówi się o normalsach czy osoby z niepełnosprawnością, a, a mówiliśmy dwadzieścia lat temu, że fajnie by było, jakby wszyscy mogli, bez względu na to, czy mają e, jakikolwiek problem, a mogli mieć turystykę dostępną i żeby nie trzeba było e, po prostu budować e, jakichś specjalnych urządzeń, natomiast żeby były to projekty uniwersalne i to się bardzo mocno zmienia, bo ostatnie dwie dekady, dwadzieścia lat, kiedy myśmy zaczęli współpracować, kiedy powstał pierwszy przewodnik w dwa tysiące czwartym roku, robiony właśnie między innymi z Urzędem Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego, wtedy z Andrzejem Mańkowskim i Dolnośląską Organizacją Turystyczną. Muszę powiedzieć, że od tego czasu, no to chyba najlepszy wymiar ze stu tras. Dzisiaj jesteśmy przygotowani na Dolnym Śląsku do dwustu tras. Pokłosiem tego były później kolejne województwa, które notabene Dolny Śląsk już miał ponad pięć, pięć edycji. Inne nam województwa zaufały, lubuskie cztery edycje i Wielkopolska dwie, ale mamy też bardzo dużą lukę w pozostałej części Polski, mimo że pokłosiem tego jest wielki przewodnik pięćset tras po Polsce, to się okazuje, że są regiony w Polsce, w których ta świadomość jeszcze bardzo słabo jest zbudowana, zarówno u społeczeństwa, jak i u władz. Jest bardzo duży postęp, kładzie się nacisk na tą turystykę, ale dwie kwestie bym poruszył. Przede wszystkim budowanie świadomości, nie tylko samych osób z niepełnosprawnością, bo oni muszą też zmienić swoje myślenie, żeby chcieć wyjechać na szlak, ale tak, zmiana myślenia w mózgu, że ja nie tylko chcę, ale mogę.
Czyli głowa, przede wszystkim głowa.
U ciebie też to słyszałem, Pawle, bo w wywiadach, które robiłem właśnie do dysertacji, mówiłeś, że no jest taki moment, kiedy trzeba u siebie najpierw poukładać w głowie. Mówił to słynny świętej pamięci Skrzynia, Bartek Skrzyński, który też mówił, że zaczyna się od siebie, a później dopiero wychodzimy do społeczeństwa i później dopiero właśnie dostępność, no i oczywiście ogromne budowanie świadomości społecznej, ale także instytucjonalnej wśród urzędników. Bo jeśli tam nie będzie dużej pracy u podstaw wykonanej, jeśli oni nie doświadczą potrzeby, to nie będzie współpracy. Ty będziesz chciał pojechać, ale staniesz w pewnym momencie przed ścianą, przed barierą i nie da się. Chociaż dobra wola w wielu przypadkach jest bardzo duża. I muszę powiedzieć, że ten postęp jest ogromny. Przygotowujemy się teraz do pisania i wydania przewodnika dwieście tras po Dolnym Śląsku i myślę, że około tysiąca tras po Polsce. To świadczy o tym, że dwie dekady bardzo dużo zmieniły.
Okej, Stasiu, ja no, mogę powiedzieć, że najpierw tą turystykę pokochałem, bo po prostu uwielbiam podróżować. Potem była kwestia związana z moją niepełnosprawnością, więc no, bardzo często sięgam po twoje przewodniki, no ale przede wszystkim, ponieważ jestem osobą bardzo aktywną, więc to podróżowanie sprawiało mi wiele przyjemności. Potem pojawiła się żona, więc wspólnie razem budowaliśmy tą przestrzeń turystyczną. No ale teraz mamy z kolei córkę i teraz już robimy, yy, współpracujemy w ramach turystyki rodzinnej, chociażby takiej jak e, realizują ładne historie Maria Zięba, gdzie wspaniałe trasy gdzieś tam z tą całą rodziną można poodwiedzać, pooglądać. I jak ty widzisz teraz tą turystykę społeczną, która dzisiaj się, uważam, bardzo, bardzo ciekawie zapowiada, ona w zasadzie już jest teraz ciekawa, ale przede wszystkim bardzo rozwojowa.
Pawle, powiem tak, przyroda nie zna pustki. Kiedy pierwsze przewodniki wydawaliśmy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego, a później Polskę bez barier, okazało się, że największe wzięcie to miało nie tylko osób z niepełnosprawnością, ale przede wszystkim u mam z małymi dziećmi, które muszą i mówiły nam, że tam, gdzie osoba na wózku dojedzie, to mama z małym dzieckiem w wózku, a czasami dwójką dzieci, trójką, wjedzie bez problemu. I okazało się, że to było hitem i to jest pokłosie znowuż tego, że no nie ma pustki. To, to naturalny sposób się wypełnia. I ta turystyka jakby już nie tylko wytchnieniowa, ale turystyka rodzinna, turystyka społeczna, ona świetnie się tu wpisuje, bo drodzy Państwo, Pawle, trzeba powiedzieć jeszcze o jednym rzeczy. Przecież z wnukami jeżdżą też często dziadkowie, a więc mamy turystykę senioralną. To też turystyka społeczna. Na pewnym etapie oni mają troszkę więcej czasu, możliwości. Często chcą poprawić swoje zdrowie poprzez zmianę przede wszystkim doświadczenia ruchu i okazuje się, że oni też dokładnie w ten kierunek się bardzo dobrze wpisują. Więc powiedzmy, kolejna jakakolwiek edycja musi te grupy też ujmować i na pewno w planowaniu, czy to politycznym, czy samorządowym, ale także oddolnym przez N G Osy, wydaje mi się, że te grupy muszą być ujmowane na poszczególnych szczeblach, czyli zarówno kierunek dla dzieci, dla turystyki rodzinnej, później senioralnej i oczywiście turystyki osób z niepełnosprawnościami.
Okej, no ale teraz tak, mamy głowę, czyli to już jest bardzo istotne, czyli świadomość. A potem jesteśmy my, jako, jako rodzina, która w tej turystyce się odnajduje i ją po prostu kocha i uwielbia. No ale teraz może do Asi pytanie, przekażemy mikrofon. Jak ty, Asiu, widzisz Tą naszą turystykę, jak dla Ciebie to jest ważne, dlaczego chcemy podróżować wspólnie z całą rodziną, z córką, z Tobą, ze mną, ale najważniejsze, jak bardzo ważna jest dostępność tej turystyce, no bo wydaje mi się, że ona może być także kluczowa.
Zawsze podróżowaliśmy i jak pojawiła się Julia, no to nie chcemy się zamykać na świat z racji tego, że mam dwa wózki jak na razie, tak? Niedługo Julia już nie będzie na wózku. Także turystyka rodzinna, bo jest Julia. Dostępność jest bardzo, no bardzo potrzebna, bo tak jak tutaj z tobą są inne rzeczy potrzebne, tutaj są z Julią. Już na przykład teraz patrzymy troszkę na większy pokój, bo musimy już łóżeczko dla Julii w hotelu też zmieścić jeszcze, bo jeszcze śpi w łóżeczku. Chcemy jej pokazywać po prostu świat, chcemy w nią zaszczepić tą miłość do podróżowania, najpierw tutaj, po regionie, później może, po, znaczy później, ona już w pierwszym roku w Polsce była w tylu miastach, że ja nie wiem, czy ja przez pierwsze dziesięć lat życia mojego byłam w tylu miastach, więc pokazujemy jej Polskę, a następnym krokiem będzie wyjazd za granicę. Po prostu no, chcemy, żeby ona też zobaczyła inną kulturę, inne życie, inne smaki.
No okej, ale teraz co jest dla Ciebie ważne z perspektywy właśnie tej dostępności? Hotel, tak? Z pewnością na przykład hotel, pensjonat powinien być na tyle dostępny, że my spokojnie możemy realizować tą, tą turystykę, tak?
Tak, bo to jest ważne, żebyśmy mogli położyć się do łóżka. Na przykład dla ciebie potrzebne jest łóżko na nóżkach, gdzie ja podjeżdżam specjalnym podnośnikiem, więc musi to łóżko być na nóżkach, bo inaczej ja ciebie nie położę. Już musimy jechać z kimś, musimy angażować kolejne osoby, a tak możemy podróżować w trójkę, bo jestem w stanie wszystko ogarnąć, tylko właśnie musi troszeczkę być ułatwienia tego. No to tak jak mówię, to łóżko, no podjazdy, łazienka dostosowana i wtedy na pewno jest łatwiej podróżować i to zachęca do podróżowania. Jeśli by tego nie było, to ludzie pojadą raz, zrażą się i nigdzie więcej nie wyjadą.
No ale mamy te elementarne dzisiaj tą technologię, która także nam się objawia w różnej, w różnym kształcie, chociażby takim, że jesteśmy w stanie wjechać gondolą na wzgórze Izerskie, na stok Izerski i tak naprawdę, zobacz, możemy dzisiaj bez żadnego problemu, no, można powiedzieć, zdobywać szczyty trochę.
Być w górach, tak, a myślę, że jak znalazłeś się na wózku, to nie myślałeś o tym, że kiedykolwiek będziesz w górach, a te gondole pojawiają się już w wielu miejscach i byliśmy też we Włoszech, gdzie była gondola i naprawdę można obserwować piękne widoki.
No właśnie.
Przy trochę tak naprawdę wsparciu, no wybudowaniu czegoś.
No ale Pamiętajmy przecież, Koleje Dolnośląskie, byliśmy, realizowaliśmy wspólnie em, taki program e, związany z kolejami dolnośląskimi. Jak w tej chwili ty odbierasz chociażby, jak dzisiaj wygląda kolej? Zupełnie inaczej niż kiedyś.
Nie no, ja pamiętam, jak dawno, dawno temu jeździłam na trasie Jelenia Góra, jestem ze Świebodzic, więc Świebodzice Jelenia Góra, bądź Świebodzice Wrocław. To trasa trwała dwa razy dłużej, wchodziło się po schodach do pociągu, bardzo ciężko było otworzyć drzwi. Niejednokrotnie po prostu przez cały pociąg szłam tam, gdzie ktoś stoi przy drzwiach, bo nie umiałam tych drzwi sama otworzyć. Nie mówiąc już o wejściu wózkiem, niedostosowanych peronach, gdzie po prostu myślę, że starsza osoba miałaby problem, żeby wejść do pociągu. Dzisiaj kolej jest dostosowana. Nie trzeba mieć auta, żeby po Dolnym Śląsku podróżować, nawet z osobą na wózku, nawet z dzieckiem. Więc no, to wszystko nas zachęca do podróżowania, a kolej dolnośląska jest naprawdę dobrze dostosowana. Są toalety dla dzieci, można je przewinąć. Nic tylko podróżować.
E, to jeszcze powiem, jeszcze za chwilę tylko ja powiem tylko jedną rzecz a propos tych przewodników dostępnościowych i tu chciałbym jeszcze na sekundkę dosłownie
Ja bym właśnie.
A jeszcze nie.
dać Asi jeszcze głos. E, Stasiu, no wiadomo, jest osobą, która tych przewodników wydała bardzo wiele, ale chciałbym, żebyś wspomniała, w jaki sposób sięgaliśmy po te przewodniki, w jaki sposób wykorzystaliśmy te przewodniki właśnie Stasia. Pamiętasz a propos książki i tego wszystkiego, co się działo?
Tak.
Bo to jest bardzo ciekawy, uważam, temat.
Najczęściej właśnie jak już jest ciepło, są wakacje i mamy weekend wolny, to bierzemy sobie książkę, otwieramy na jakąś stronę, gdzie się otworzy i patrzymy, co tam jest. <laughs> No i najczęściej wybieramy się tam, jeśli to jest Dolny Śląsk, a jeśli Polska, no to już szukaliśmy, jak wiedzieliśmy, że chcemy w ten rejon pojechać, to po niektórych miastach chodziliśmy właśnie yy, ze Stasiem, że tak powiem.
Tak, tak, ze Stasiem. No to ja tylko powiem już, przekazując Stasiowi głos, że no, przyznam szczerze, tak próbowaliśmy cię troszkę sprawdzać, patrzymy te przewodniki, a się okazuje, że no faktycznie jest tak, jak mówisz, czyli e, zamkniętymi oczami w cudzysłowie wiem, że cała trasa e, będzie tak przebiegała, że ja się na tym wózku nie zabiję, nie potknę, no bo wszystko jest pięknie spisane. Bardzo ważna kwestia.
Pawle, ruszę dwie kwestie, które wspomniałeś wcześniej, bo zaczęliście od bazy noclegowej. Ja bym podzielił to przede wszystkim na kilka istotnych elementów. Jedna to jest właśnie transport. Osoba musi się dostać i musi być to transport dostępny. Bez względu na to, czy to będzie auto, czy kolej, czy ewentualnie autobus, czy bus, którym też osoby z niepełnosprawnością korzystają, to jest, to jest istotna kwestia. Bo jeśli jest szansa wyjścia z domu i przetransportowanie do miejsca obiektu turystycznego czy trasy turystycznej, to jest mamy pierwszy sukces. Drugi to jest baza noclegowa. I to jest bardzo ważny element. Tak jak żeście wspomnieli, odpowiednio przygotowany obiekt, który spełnia standardy.
I mamy kolejny temat. Trzeci temat, bardzo istotny, to jest dostęp do toalety. Wiele razy w różnych grupach, kiedy jeżdżę jako pilot, przewodnik, doświadczam, przede wszystkim głównie przy dzieciach i turystyce senioralnej, że te, y, przede wszystkim toalety są najistotniejszym elementem, bo kiedy człowiek myśli o toalecie, to nie myśli o zwiedzaniu. Kiedy jest problem. I tu to jest bardzo ważna sprawa, o której często przypominam i w gminach, powiatach, miastach, że toalety dostępne dla osób z niepełnosprawnością muszą być oznaczone i w wielu miejscach po prostu wypunktowane, żeby z nich można było skorzystać. Kolejny temat, który jest bardzo ważny, to jest ten właśnie, który ja robię, to jest dostęp do informacji. Czyli wiarygodna, zweryfikowana i dostępna informacja aktualna. Słuchajcie, bo to nie sztuką, dzisiaj można przewodnik napisać, jest tyle informacji w sieci, ale zweryfikować, pojechać, zrobić zdjęcia, aktualizować to wszystko, to dopiero jest wyzwanie, bo jest tego naprawdę bardzo dużo, dynamicznie się nam to wszystko zmienia, przybywa bardzo dużo nowych, ciekawych miejsc. Przykładem są te targi, gdzie ja przeszedłem i mam już kolejnych trzydzieści punktów w Polsce dodatkowo wyznaczonych, bo ludzie mi pokazują, że tu wybudowano, tam rampy, podjazdy, to co wspomnieliście, możliwość wind, gdzie się wjeżdża na poszczególne poziomy muzeów i naraz się okazuje, że miejsce, które było jeszcze w świadomości mojej nawet, że jest niedostępne, naraz się okazuje od roku czy dwóch już jest dostępne, tylko po prostu przepływ informacji. Więc o to musimy też zadbać. Nie ukrywam, że dzięki wam, ale także wielu innym osobom, które nas wspierają, osobom niewidzącym, osobom, które na przykład są migające, niemówiące, niesłyszące, ale wspierają, oczywiście mówimy też o wózkersach. Chodzi o to, że podpowiadacie, w jakim kierunku mamy iść, co zrobić. I słuchajcie, przyjęliśmy teraz przy nowym systemie najnowszego przewodnika, który będziemy realizować, przede wszystkim audytowanie każdej trasy. To, co robią ładne historie, zanim wyjadą w trasę, oni po prostu przejeżdżają trasę, liczą podjazdy, zjazdy i tak dalej, żeby później idąc na trasę z rodzinami nie było to, co Paweł powiedział, zaskoczenia, szoku, że można sobie krzywdę zrobić. Nie może być tak. Po prostu to może zniechęcić ludzi do wyjścia na szlak. Raz przygoda, a zwłaszcza osoba z niepełnosprawnością, kiedy raz przeżywa negatywne rzeczy, nie tylko normalny turysta też, kiedy zderza się ze ścianą, to okazuje się, on przestaje być tym zainteresowany, on się boi, zaczynają się pojawiać u niego fobie, tego nie może być. Dlatego musimy zadbać, dlatego wprowadziliśmy certyfikowanie tras i my te trasy weryfikujemy i na trasach z nami jeżdżą, uczestniczą osoby z niepełnosprawnością. Oni są najlepszymi testerami, bo oni nam mówią, że to działa albo nie działa. I koniec, i nie ma zmiłuj się. Dlatego mówię, ten dostęp do informacji jako ten ostatni element, ale także bardzo ważny, bo on co buduje? Buduje świadomość społeczną osób niepełnosprawnych, ale także samorządów, urzędników i polityków. Oni, kiedy dostają tą informację, dopiero zaczynają się otwierać też na te elementy. Widzą to. Także tak to mniej więcej, Paweł, wygląda z mojej strony.
Okej, to jeszcze Asia, e, zachę- zachęcamy do turystyki rodzinnej i chciałbym, żebyś ty zachęciła nas trochę i powiedziała Państwu, w jaki sposób ta turystyka rodzinna e, będzie przebiegała w tym sezonie, który się zbliża.
Ja zachęcam do turystyki rodzinnej, bo dzięki temu, że tak myślę, że nasza córka przez te dwadzieścia miesięcy swojego życia zobaczyła wiele, jest bardzo otwarta, bardzo lubi ludzi, nie boi się dzieci i wydaje mi się, że jeśli właśnie z dziećmi się podróżuje, to tak jak mówiliśmy już, te bazy, to wszystko jest dostosowane, trzeba to wszystko znaleźć, to naprawdę dziecko rozwija się bardzo dobrze, bardzo fajnie, jest takie towarzyskie, więc myślę, że to jest jak najbardziej na plus dla, dla dzieci. Bo my jesteśmy dorośli, to my jakby inaczej tutaj, ale my temu człowiekowi, no jesteśmy drogowskazem, musimy pokazać świat i życie.
Super. Super. Ja też się przyłączam do tego, do tych wszystkich elementów. Uważam, że ta turystyka jest jedną z najlepszych form do aktywizacji osób ze szczególnymi potrzebami, dla rodzin, dla seniorów, dla osób z niepełnosprawnościami, dla wszystkich, którzy po prostu pragną z tej turystyki skorzystać i ją jej pokosztować. Bardzo Wam dziękuję za...
Jeszcze jedną kwestię, Pawle, jeśli mogę, ja szczególnie podkreślę ogromny pomysł, bardzo rewelacyjny, który właśnie robi między innymi Katarynka, Promyk Słońca, czy przede wszystkim teraz Ładne Historie, fundacja, gdzie ta turystyka wytchnieniowa naprawdę świetnie się wpisała, bo my mówimy o osoby z niepełnosprawnościami, ale to te, które wychodzą na szlak zgodnie z naszymi oznaczeniami, pierwszy, drugi, trzeci stopień trudności, a Ładne Historie wyszły do osób, które są często sparaliżowane całkowicie.
A, przepraszam, dobrze.
I tam y, naprawdę te osoby wychodzą, są wręcz wynoszone, ciągnięte w wózkach y, i wychodzą na różne trasy górskie, gdzie całymi rodzinami, gdzie normalnie nie byliby w stanie po prostu doświadczyć tego.
Całymi rodzinami do tego.
To jest taka wiedza transformatywna poprzez bycie w terenie, w, w, z przyrodą kontakt, czy głównie na szlaku właśnie, ale też z innymi rodzinami. I gdzie daje się jeszcze wytchnienie samej rodzinie, bo często asystenci wspierają, pomagają, a rodzina idzie obok dziecka, ale mają czas dla siebie. Jak to się mówi, czasami nawet na powiedzmy właśnie chociażby kawkę, herbatkę, ciasteczko, odpoczynek, mimo że są obok swojego dziecka, którym się całe życie opiekują, to jednak są jeszcze czasami dla siebie nawet jako rodzice na szlaku.
A ja chciałam jeszcze tylko jedno słowo właśnie nawiązać do tego, co Stasiu mówi. To jest bardzo ważne, że te osoby są, bo my na przykład jak gdzieś wyjeżdżamy, to często bierzemy Pawła mamę, bo jeśli jestem tylko ja i jest Julia i Paweł, to mi jest ciężko, ja nie odpoczywam wtedy, bo ja jestem, tu biegam za Julią, która już no, chodzi i biega, jest aktywna, tu muszę jednak pomóc Pawłowi, czasami przeprowadzić przez krawężnik, więc muszę go trzymać i jest mi ciężko, ja wracam zmęczona. Tak, mi też potrzebne jest nie tylko, że ja wyjadę, ja wyjadę, ale czasami jak jedziemy sami, no mogę czuć się bardziej zmęczona niż jakbym była tylko we Wrocławiu. Więc to, ta asystentura, to wspomaganie tych rodzin też na wyjazdach jest bardzo ważne, bo wtedy ja też mogę odpocząć.
Wczoraj na panelu i ten kierunek powinien być lansowany w Sejmie Polskim, żeby ustawa, która jest w zamrażarce, wreszcie przyszła, żeby rozwiązania systemowe poszły na cały kraj, żeby osoba z niepełnosprawnością mogła się realizować zarówno społecznie, funkcje społeczne, zawodowe, rodzinne, ale to jest dzięki tylko i wyłącznie wsparciu systemowemu asystentury.
Tak.
Bardzo Wam dziękuję.